Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale Tao Zen Medytacja. Mamy dzisiaj 19 października 2025 roku. Niedziela. Słoneczny dzień. Niektórzy na pewno bardzo się cieszą, bo ostatnie 2 tygodnie to były deszcz, chmury. Chociaż tak jak mówiłem, dla mnie rzadko pogoda bywa zła. A dzisiaj mam znowu dla Was książkę o Tai Chi. Autor Krzysztof Maćko. Tytuł Tai Chi Chuan. Filozofia i praktyka. I od razu przyznam Wam się, że oceniłem książkę po okładce. Raz, że nie jest jakaś gruba. Dwa, że polskiego autora. A to dlatego, że po prostu no, prawda jest taka, że w Polsce nie ma jeszcze nauczyciela, którego można by było nazwać ekspertem od Tai Chi Chuan. Niektórzy uważają, że w Polsce nie ma osoby, która by była na drugim poziomie zaawansowana w Tai Chi. No ja się z tym nie zgadzam, bo czytając Grandmastera Chen Xiaowanga, 5 poziomów Tai Chi Chuan, no to praktycznie pierwszy poziom to jest nauka ruchów zewnętrznych, a na drugim poziomie już zaczynamy pracować z ruchem wewnętrznym, z pracą Dantian, także no raczej dużo osób moim zdaniem jest na co najmniej początku drugiego poziomu. No ale pewnie na trzecim poziomie nie ma nikogo w Polsce.
Niektórzy uważają, że Jan Sylwestrow jest na trzecim poziomie zaawansowania. No ale mniejsza o większą, tak. Tak jak mówiłem, podszedłem do tej książki sceptycznie, ale mile się rozczarowałem. Tutaj na stronie, po spisie treści jest taki wpis. Możesz uczyć się u wielu mistrzów, czytać wiele książek, jednak tylko praktyka doprowadzi cię do prawdy przeznaczonej dla ciebie. Inne przysłowie też mówi, że jeżeli chodzi o Tai Chi Chuan, chociaż myślę, że to wszystkie sztuki walki. Jedna godzina teorii jest warta 1000 godzin praktyki. Także zgadzam się z tym jak najbardziej, że własna praktyka jest najważniejsza. Tak samo jak wiecie, no, zacząłem z powrotem nauczać od tego września. <clears throat> Lubię uczyć i to też jest ważne doświadczenie, bo pogłębia też własną praktykę. Ale zawsze powtarzam, że moje własne treningi są dla mnie najważniejsze, tak? Jeżeli nie będę miał możliwości nauczania, to na pewno dalej będę poświęcał trening na czas i energię na swoje treningi, tak? Tak zwane kung fu, czyli w wolnym tłumaczeniu energia i czas. A rozwinięcie tego to jest energia i czas poświęcone na zdobywanie umiejętności w danej dziedzinie. Bo z chińskiego sztuki walki to są dwa słowa wushu. Być może już kiedyś mówiłem to na którymś filmiku. No, wracając do książki, no jest kilka bardzo fajnych tekstów. Są tam jakieś drobne szczegóły, z którymi tam się nie zgadzam, ale Biorę też pod uwagę to, że mogę pewnych rzeczy nie pamiętać, czytając te wszystkie książki, które przeczytałem do tej pory o Tai Chi i o Qigongu, czy o medycynie chińskiej. No jest tutaj przedstawiony oczywiście, jak praktycznie w każdej książce, rozdział o historii Tai Chi Chuan. Potem są różne style opisane, jest też styl Chen, co mnie bardzo cieszy, styl Yang i styl Wu. Dalej mamy rozdział o podstawowych pojęciach Tai Chi Chuan, Qigong, Tao, Yin, Yang, Qi, Tantien, co jest bardzo ważne, tak, w praktyce Tai Chi Chuan. Tak jak wiadomo, mamy trzy Tantien. Jeden jest mniej więcej troszkę poniżej pępka, a w głąb ściany brzucha, znaczy w głąb, znowu mi uciekło słowo, między brzuchem, a mniej więcej po środku między mięśniami brzucha a kręgosłupem. Drugi dantian jest mniej więcej na wysokości splotu słonecznego, jest związany też z sercem. I trzeci dantian, tak, mózg, trzecie oko tak zwane. A rozwijać trzeba je po kolei od dołu w górę. Niektórzy uważają, że na każdy dantian trzeba poświęcić 30 lat praktyki, żeby go w pełni rozwinąć. Także <laughs> jeżeli ktoś chce dojść do górnego dantian i osiągnąć oświecenie, to namawiam do rozpoczęcia już praktyki. Troszkę o meridianach jest opisane, troszkę o Tao Te Ching, o książce I Ching, o księdze I Ching i Ji, umysł. Dalszy, większy rozdział, zasady ruchu Tai Chi Chuan w stylu Yang. Ruch, koncentracja umysłu, zakorzenienie postawy, rozluźnienie mięśni, rozdzielenie i połączenie yin-yang, wniknięcie chi do tantien, oddech, wzrok, podstawy filozoficzne ruchu, Także książkę warto przeczytać, tak? Ja oceniam tą książkę na plus. Czyli warto ją przeczytać. Troszkę już o aspektach zdrowotnych. Jest rozdział o medytacji. Nawet ciekawe niektóre rzeczy tutaj są też opisane właśnie, jeżeli chodzi o medytację. No, mamy trening, praktyka. Też jest kilka ciekawych rzeczy tutaj opisanych. Są tam ćwiczenia wstępne. Są opisane formy w stylu Yang, tak, formy ręczne, pchające dłonie, szabla, miecz, tak. Forma z mieczem opisana jest, każda pozycja po pozycji. No i mamy Tai Chi Chuan, 24 ruchy, forma w stylu Yang. Tak opisane są po kolei wszystkie pozycje. Wiadomo, że tak jak już mówiłem chyba nie raz, no Tai Chi nie nauczycie się z książek. Ale to można to potraktować jako po prostu dodatek. Tak, wiadomo, wszystkie opisy traktujemy dodatek. Są zdjęcia, jeżeli chodzi o formę 24 w stylu Yang. Zdjęcie jest prawie 90. No i <laughs> zakończenie. Także jak najbardziej namawiam do przeczytania tej książki, do własnej praktyki przede wszystkim. Jeżeli ktoś z Was już praktykuje tai chi, no to do pogłębiania jej. A ci, którzy się zastanawiają, tak jak już mówiłem, jak najbardziej zapraszam do treningów. No i cóż, to było na tyle dzisiaj. Życzę wszystkim obfitości. Kreujcie swoją rzeczywistość jak najlepiej. Kochajcie siebie i innych. Żyjcie w pokoju. Wszechświat nas wspiera. Pa!